Dzień dobry, nazywam się Miłosz Gnat. W swojej prezentacji przedstawię zasób danych, jaki w Cenagisie przygotowaliśmy dla użytkowników systemu. Zacznę od prezentacji architektury, od spraw technicznych, architektury i modeli, w jakich nasze dane zostały osadzone. Następnie przejdę do tych metod i narzędzi, przy pomocy których użytkownik może do naszych danych docierać. Wreszcie krótko scharakteryzuję te zestawy, które już w systemie użytkownik będzie mógł napotkać. Opracowując architekturę systemu, infrastruktury danych, uwzględniliśmy potrzeby, które użytkownicy na podstawie naszych analiz prawdopodobnie będą chcieli realizować. Uwzględniliśmy to, że te wszystkie dane, które są dostępne na rynku, są bardzo zróżnicowane, w bardzo różny sposób prezentują rzeczywistość świata, który nas otacza i tych zjawisk, które w nim zachodzą. No i w związku z tym zadecydowaliśmy, że <clears throat> dane, które będą w systemie osadzone, będą musiały mieć model wektorowy, rastrowy i będą też w postaci chmury punktów. Projektując architekturę uwzględniono, <clears throat> przepraszam, również wymagania techniczne, jakie z tymi danymi się wiążą, w szczególności to, jakie mają formaty, a przede wszystkim jaki jest rozmiar tych danych. W związku z tym zadecydowano, że takie rozwiązania techniczne, z użyciem których dane w systemie się znalazły, to relacyjne bazy danych, bazy nierelacyjne, czyli tak zwane NoSQL i systemy plików. Mówiąc o relacyjnych bazach danych, powiem, że przede wszystkim mamy takie dwa obszary, w których użytkownik z tego typu rozwiązaniem się zetknie. Po pierwsze to, tak jak widać na slajdzie, na tej ilustracji, mamy klaster centralny, zbudowany z użyciem oprogramowania PostgreSQL i rozszerzenia PostGIS. Składa się z kilku maszyn. Najważniejsza to taka maszyna, która widoczna jest tutaj po lewej stronie, w tym takim niebieskim prostokącie. Ona służy jako główna maszyna do zarządzania danymi. Tam administratorzy bazy mają do niej dostęp w trybie odczytu i zapisu. Obok widać niebieski taki prostokąt, który symbolizuje zestaw maszyn, które w naszym systemie skonfigurowane są w postać jednego logicznego zestawu, wewnątrz którego dane są dostępne już dla wszystkich użytkowników systemu. Dane z tej maszyny głównej, z mastera do tych maszyn do odczytu permanentnie są synchronizowane <clears throat> w procesach replikacji. W tej górnej części, tam w tym klastrze centralnym, jak widać, są też takie prostokąty zielone i pomarańczowe. One oznaczają bazy, które dla swoich celów może zamówić użytkownik. Te bazy Byłyby użyteczne w sytuacji takiej, w której użytkownik chce wykorzystać pełnię mocy naszego klastra, ponieważ to, co należy o nim powiedzieć, to przede wszystkim, że jest skonfigurowany w takiej, jak to się mówi, w technologii high access, czyli generalnie jest bardzo silnym zestawem maszyn, gwarantuje bezpieczeństwo, gwarantuje bardzo wysoką efektywność, gwarantuje to, że dostęp do tych danych jest po prostu płynny. Natomiast w dolnej części widać kilka prostokątów, które symbolizują maszyny wirtualne naszych użytkowników. Każdy z nich może na tych maszynach instalować swoje oprogramowanie, między innymi relacyjne bazy danych. To jest właśnie ten drugi obszar, o którym mówię. I teraz, które z rozwiązań jest lepsze? O tym decyduje użytkownik, biorąc pod uwagę to, że korzystając z naszego klastra ma bardzo wysoką efektywność, ale dużo mniejsze możliwości, jeśli chodzi o zarządzanie tym zestawem. Natomiast jeżeli chce w 100% kontrolować swoją bazę, no to musi pogodzić się z nieco mniejszą efektywnością, mniejszą prędkością korzystania z tych danych i zakłada je sobie wtedy w swoim zasobie. Rozwiązanie, o którym mówiłem, to bardzo ściśle określone struktury danych. Natomiast my w Cenagisie stawiamy na rozwiązania big data, na analizy tego typu danych i one cechują się tym, że potrzebują danych o zupełnie innym charakterze. W związku z tym, że tam potrzeba baz innego typu, my postawiliśmy na oprogramowanie GeoMesa, które dane przestrzenne składuje w bazach NoSQL, jak to się mówi. To są bazy, inaczej mówiąc, nierelacyjne, bazy Accumulo. To rozwiązanie pozwala na to, żeby w 100% każda analiza Big Data była realizowana. Bazy o charakterze NoSQL mogą być przez użytkowników wykorzystywane oczywiście również na ich maszynach, na ich stacjach roboczych, tych wirtualnych maszynach, które założy. Zachęcamy do korzystania z naszych doświadczeń, ponieważ w Cenagisie mamy duże doświadczenia w projektowaniu właśnie takich systemów zarządzania danymi przestrzennymi z użyciem baz nierelacyjnych. Kolejny sposób, w jaki dane są w naszym systemie składowane, to system plików. My wybraliśmy rozwiązanie HDFS. Ten akronim to Hadoop Data File System i jest on ściśle powiązany z oprogramowaniem Apache Hadoop, które gwarantuje to, że możemy wykorzystywać dane o charakterze Big Data. Jest to rozproszony system plików, który gwarantuje to, że wszystkie dane zebrane na bardzo wielu maszynach mają wysoką łączną przepustowość w całym klastrze. HDFS to system bardzo specyficzny, to znaczy jego obsługa, kopiowanie, usuwanie danych odbywa się z użyciem zupełnie innych poleceń niż te, które znane są choćby z Linuxa czy z Windows.
Natomiast zwykły użytkownik, taki, który przychodzi do Cenagisu po to, żeby wykonywać analizy GIS, nie będzie miał z tym styku. Dla niego te dane będą zmapowane w postać taką, że będą wyglądały jak zwykły folder w Windowsie. Natomiast użytkownik zaawansowany, taki, który chce programować z użyciem notatników Jupyter, tak, on spotka się z HDFS-em, no ale wtedy musi być przygotowany na to, że będzie musiał z niego umieć korzystać. Jeżeli już wiemy więc, że w Cenagisie mamy dane w modelu wektorowym, rastrowym, mamy chmury punktów. Wiemy, że one są w takim oprogramowaniu, które omówiłem, to teraz jak się do nich dobrać? Skąd w ogóle użytkownik dowie się, z jakimi zestawami danych może mieć do czynienia? No, dowie się tego z naszego zestawu dokumentacji, z wiki, z przewodników, które dostępne są dla niego w panelu dostępowym CENAGIS. Dowie się tego skorzysta z naszych wyszukiwarek, które korzystając z technologii takich jak CKAN czy GeoNetwork dadzą mu dostęp do właściwych zbiorów. Dostęp do konkretnych zestawów danych, na przykład jeśli o relacyjne bazy danych chodzi, będzie możliwy dzięki predefiniowanym przez nas łączom do baz, które zostały przygotowane w oprogramowaniu dostępnym dla użytkownika na maszynach wirtualnych, które budowane są z szablonów. My na tych szablonach już wszystko tak przygotowaliśmy, że od razu użytkownik znajdzie dostęp do tych baz. Przy okazji dygresja, poszczególni użytkownicy mogą korzystać z różnego oprogramowania. Pewne zestawy oprogramowania GIS preferują specyficzne modele danych. My jesteśmy na to przygotowani. Na przykład ci, którzy korzystają z Esri, z oprogramowania Esri, korzystać powinni z baz o charakterze tak zwanego Enterprise Geodatabase. My takie bazy także udostępniamy. Ci, którzy chcieliby korzystać z języka SQL, też mają dla siebie oprogramowanie, jest pgAdmin. Oczywiście w nim także skonfigurowane są wszystkie łącza. Dostęp do baz oczywiście odbywa się przy użyciu właściwych poświadczeń. Takie poświadczenia użytkownik nabywa, kiedy zakłada konto w naszym systemie. Użytkownicy Jupyter Notebooks, którzy kodują w języku Python, też będą mieli możliwość korzystania z tych baz, ponieważ w Pythonie przygotowane są odpowiednie biblioteki programistyczne dające dostęp do tych baz. Jeśli chodzi o dostęp do danych rastrowych i do chmur punktów, to mamy tutaj takie dwie pule danych. Pierwsza to dane rastrowe, które znajdują się już w naszym systemie, na naszym systemie plików. Natomiast druga pula to dane ze zobrazowań satelitarnych, które dostępne są w repozytorium danych satelitarnych CreoDias. Dostęp do tych danych podobnie odbywa się na podstawie tego, o czym się dowiemy z wyszukiwarek. Tam wtedy jest zawsze informacja podana, pod jaką ścieżką jest zasadniczy plik. Użytkownicy Jupyter Notebooks także mają dostęp do tych wszystkich danych, przeszukując dane w systemie plików HDFS.
Dane, które my oferujemy, mają pewną konkretną postać. Jest zupełnie możliwe, że użytkownik będzie chciał korzystać z danych o innej postaci. W tej sytuacji powinien sobie przetworzyć dane do takiej postaci, na której mu zależy. My w tym celu dajemy mu bardzo pomocne narzędzie, oprogramowanie klasy ETL, oprogramowanie FMI, z użyciem którego, tak jak widać na slajdzie, użytkownik może przetworzyć bazę, na przykład bazę relacyjną, bazę danych do postaci takiej, na której mu zależy. Jeśli chodzi o dostęp do danych Big Data, to tu sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana. To znaczy do tych danych nie ma bezpośredniego dostępu, tak jak ma to miejsce w przypadku plików czy baz. Tutaj użytkownik jest zmuszony do korzystania z danych wyłącznie za pośrednictwem kodu, który napisze w języku Python. Nasze rozwiązania zintegrowane są z oprogramowaniem Apache Spark. To oprogramowanie dedykowane temu, aby wykonywać przetwarzanie w trybie obliczeń rozproszonych, korzysta z systemu plików HDFS, które to pliki ładowane za pośrednictwem Geomesa do takich bloków zwanych data frame'ami są przetwarzane w formę taką, jak widać tutaj na slajdzie, w sposób użyteczny dla osób tych, które wiedzą, do czego to służy. Szanowni Państwo, dane, które do tej pory omawiam, to dane o postaci takiej, jaką przygotowali ich twórcy, ich dostawcy. My zadecydowaliśmy, że naszym użytkownikom przydadzą się również dane o charakterze nieco przetworzonym. Przygotowaliśmy pewne usługi, które formują te dane w nieco inny sposób. Mamy więc przygotowane serwisy mapowe WMS, WCS, zarówno te, które my sami tworzymy, jak i dajemy użytkownikom dostęp do tych serwisów, które są tworzone przez głównych zarządców danych na naszym rynku. Ok. Wiemy już, jaki mamy model danych, w jakiej architekturze się znajdują. Wiemy, jak do nich dotrzeć. Wreszcie, no to jakie to są zestawy danych. Jeśli chodzi o dane wektorowe, w relacyjnej bazie danych oraz w bazie NoSQL mamy dane pochodzące z Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii, a więc bazy danych obiektów topograficznych, dane budynków trójwymiarowe, te, które dla prawie całej Polski mamy, dane z ewidencji gruntów i budynków, Państwowego Rejestru Granic itd. Dyrekcja Generalna Lasów Państwowych dostarczyła dane o jednostkach administracyjnych, administracji leśnej, dane o wydzieleniach, bardzo bogaty zbiór. Z Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska mamy dane o W bardzo wielu aspektach tego, co się kojarzy z ekologią, korytarze ekologiczne, wiedza o tym, jakie są granice parków narodowych, krajobrazowych. Z Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska mamy dane z projektu CORINE, mamy dane z monitoringu wody i powietrza. Z Głównego Urzędu Statystycznego pobraliśmy dane przestrzenne o jednostkach podziału statystycznego kraju oraz dane statystyczne, dane tabelaryczne pochodzące z banku danych lokalnych, które można odnosić do tych danych przestrzennych z jednostek podziału statystycznego. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej to dostawca bardzo, bardzo bogatego zestawu danych o obserwacjach meteorologicznych oraz danych przestrzennych o miejscach, gdzie to zostało zebrane. Mamy też dane z Narodowego Instytutu Dziedzictwa, mapy zagrożenia powodziowego i mapy ryzyka powodziowego, z Urzędu Komunikacji Elektronicznej zestaw danych o telekomunikacji. Mamy też cały zestaw danych pochodzących z serwisów społecznościowych, w szczególności z OpenStreetMapy, na przykład dwa modele danych oraz kilka serwisów, które z tych danych korzystają. Mamy też dane pochodzące z serwisów OpenCellID i GDELT. Jeśli chodzi o dane rastrowe, z Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii mamy pobrane wszystkie ortofotomapy i wszystkie dane o danych wysokościowych. Natomiast jeśli chodzi o zobrazowania satelitarne, mamy dane, które pochodzą z repozytorium Creodia, z CloudFerro. Te wszystkie, które pochodzą z satelitów rodziny Sentinel, Landsat, Envisat, Jason oraz produkty pochodne. Jeśli chodzi o chmury punktów, mamy wszystkie dane pomiarowe pochodzące ze skaningu laserowego, które udostępnia Główny Urząd Geodezji i Kartografii. Szanowni Państwo, dane, o których powiedziałem, to nie wszystko. Mamy również dane pochodzące z firm komercyjnych, na przykład bardzo interesujące dane z serwisu Janosik, czy też dane z innych serwisów społecznościowych, których nie udostępniamy naszym klientom, a które są dostępne wtedy, gdyby chcieć z nami współpracować, na przykład na zlecenie, gdyby nasz użytkownik chciał wspólnie z nami robić jakieś analizy. Zachęcam do korzystania z danych. Dziękuję za uwagę.